Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj Wam chciałem pokazać rybę, którą jest bardzo ciężko nakręcić z nią film, bo ryba ta przynajmniej u mnie wychodzi w nocy, no i czekałem do późna w nocy i włączyłem oświetlenie i udało mi się ją uchwycić, bo tak to jest w zaroślach. Ryba ta nazywa się duch. Popatrzcie, jak ciekawie ta rybka wygląda i różni się od innych rybek płetwą brzuszną. No i ma coś takiego jak radiolokację, jak sonar. Są tutaj dwa duchy. O, teraz jest widać tego drugiego. Są tutaj dwa duchy. Ryba ta nie ma oczu, nie widzi i posługuje się czymś takim jak sonar na okrętach podwodnych. Prawdopodobnie wojsko ściągnęło z niej patent. Teraz jest widać ogon, o, może wypłynie temu większemu, bo mam tutaj dwa duchy. O, jest, podpłynął. Przejdziemy z tej strony. Już spróbuję nagrać tego większego. Teraz jest dobre światło. No, ale nie ma szans na dłuższy filmik, bo się zaraz chowa. Natomiast ten drugi, mniejszy, znowu jest w takim miejscu, że jest strasznie mało światła. Jeszcze raz go spróbujemy nagrać. A, powinno być widać. Także w tym akwarium mam dwa duchy. Nic sobie nawzajem nie robią, żadnych szkód sobie nie wyrządzają. Do żadnych zgrzytów między nimi nie dochodzi. No i tak jak powiedziałem, tylko i wyłącznie w nocy mi wychodzą. I w nocy można nakręcić z nimi film, natomiast przez dzień są raczej gdzieś schowane przy filtrach za roślinami i praktycznie w ogóle ich na akwarium nie uświadczę. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o subskrypcję i zapraszam do mojego kanału na Milano 1970 Wajda. Dziękuję, na razie.